Polscy rolnicy zrobią wszystko, żeby ta partia nie rządziła, bo ona się po prostu do tego nie nadaje. Oni wyraźnie ogłaszali siebie jako przyszłych polityków, że będą obrońcami polskiej wsi, że zrobią wszystko, żeby nasze rolnictwo dorównało rolnictwu w Unii Europejskiej. Tak rzeczywiście, nie ma tak, tak się nie dzieje. I my się na to nie zgadzamy, dlatego od 3 lat widzimy tą po prostu ten kryzys polskiego rolnictwa. My się na to nie zgadzamy, dlatego jesteśmy po raz kolejny tutaj w Koszutach koło Środy Wielkopolskiej i będziemy strajkować.
A w jaki sposób będziecie strajkować? Na czym on będzie polegał dzisiaj ten strajk?
Jest to strajk ostrzegawczy. Ten dzisiejszy strajk jest strajkiem ostrzegawczym. Będzie to przejazd z Koszut do Środy Wielkopolskiej, do samego centrum i tam będziemy rozdawać mieszkańcom Środy warzywa i owoce z etykietą, na której będzie napisane, ile tak naprawdę rolnik dostaje za swoje produkty, a ile konsumenci płacą za to w sklepach, w marketach. Są to niebotyczne różnice. Na przykład w przypadku jabłek powiem, że jest to 50 groszy za kilogram dostaje sadownik, a w marketach konsumenci płacą za to 3,50 zł za kilogram. My się na to nie zgadzamy. Nie zgadzamy się na stale rosnącą drożyznę w Polsce. Jeżeli chodzi też o ceny prądu, gazu, o ceny nawozów. Polska gospodarka, polskie przedsiębiorstwa, polskie firmy tego nie udźwigną. W samej Wielkopolsce będzie 12 protestów, w całym kraju będzie ich około 50.
W poprzednich wyborach parlamentarnych sporo rolników głosowało teraz na obecną władzę. Myśli pan, że to się zmieni?
Tak, oczywiście rolnicy są zdruzgotani, zresztą sam pan widzi po frekwencji, jaka dzisiaj jest tutaj w Koszutach, grubo ponad 100 traktorów, zbulwersowanych rolników i tak dalej. No, powiem tak, może i rzeczywiście polscy rolnicy mocno się dołożyli do tego, że obecna partia wygrała te wybory 7 lat temu. Ale dziś powiem jedno. Kolejna po kolejnej kadencji z partii, która tak naprawdę nie robi nic, nie ma pomysłu. Ludzie, którzy żyją w bańce i nie wiedzą, co się dzieje tutaj, w rzeczywistości, na polskiej wsi, nie wiedzą, co się dzieje oddolnie, w miastach, w firmach. Oni po prostu tego widzieć nie chcą i dlatego takich ludzi my nie chcemy, żeby oni nami kierowali.
Ostatnio wynikało z GUS-u, że prawie co czwarty rolnik żyje w ubóstwie. Jak to jest w rzeczywistości?
Rzeczywiście tak jest, tylko rolnik jest na tyle honorowy, się do tego nie przyznaje, ale taka jest rzeczywistość. Przecież dane gusowskie wyraźnie wskazują na to, że codziennie upada 96 gospodarstw trzodowych. Dzień w dzień. To są dane z 2021 roku.
Mhm. A w ostatnich latach co najbardziej uderzyło w rolników? Czy to były właśnie podwyżki cen nawozów, czy jakieś inne rzeczy?
Między innymi w ostatnim czasie to podwyżki cen nawozów, podwyżki stale rosnących kosztów produkcji. No i co jeszcze bardzo ważne, dominacja w handlu marketów, wielkich przedsiębiorstw, korporacji, Po prostu ze względu też na szalejącą pandemię te markety jako jedyne były otwarte, a inne handle takie na przykład jak stragany, gdzieś tam targowiska, hurtownie, to wszystko było pozamykane ze względu na COVID. Ale marketom dało się przyzwolenie i one jakby nie były, były nawet niektóre 20, 24 godziny były otwarte i one zdominowały cały rynek. A teraz co pokazują? Właśnie to jest to, co my właśnie pokazujemy ludziom, tą różnicę w cenach, że za ziemniaka my jako rolnicy dzisiaj otrzymujemy 60 groszy, a w sklepie konsumenci płacą za niego 3 zł za kilogram. No to są absurdy jakieś.
Co najbardziej was teraz dotyka? Czy to będą właśnie nawozy, paliwo, energia?
No, nawozy z 900 na 4000 to jest chyba najgorsza rzecz, jaką może być.
Może to jest pierwsze rzecz. A sam
Mhm.
Tuczniki po 3,50 polskie, maciora po złoty 60, knur po złotówce. No i co, te dodatki paszowe też wszystko do góry. No to nie wiem, a już o paliwie i o innych rzeczach to już nawet nie ma co mówić.
szczerze panu powiem, że 1 lutego na Orlenie cena spadła do 5,14, wczoraj jechałem, już jest 5,22 i miało nie być podnoszone żadne paliwo ani nic, to kto to podnosi wszystko? Jeżeli ja jestem VAT-owcem, to ich obniżenie VAT-u to mi nic nie daje, a teraz jak podnoszą, to ile jestem w plecy?
No ale jeśli nawóz w zeszłym roku kosztował 960 zł amonowo, a pszenica kosztowała 900 zł, a teraz mocny amonowo to kosztuje 1000, 3300, no to nie wiem, ile to zboże by musiało kosztować 3 razy tyle?
300%. Trzy razy tyle powinno kosztować.
2,5 tysiąca? Nie, no a ten chleb, ta mąka, to wszystko? Jak, no...
Kukurydza była po 570, a sprzedawaliśmy teraz w tym roku po 700, nie? 20. To ile to jest procent w skali nawozu?
No ale paliwo,
Nawozy, no właśnie, tak.
No.
nawozy, inne rzeczy, części, nie części, wszystko, a pszenica zdrożała, przypuśćmy tam 400 zł, no to zdrożała tylko 30%, a nawozy 300%, nie?
Paliwo z 3,80 na 6?
No to
Środki produkcji ogólnie wszystkie, bo na przykład folia rolnicza zdrożała praktycznie o 30-40%, części rolnicze, wszystko ogólnie idzie tak w górę, że to jest nieporozumienie, a nasze produkty wszystko stoi.
No jeżeli cena skupu jest sprzed 26 lat, a nawozu jest dzisiejsza, to znaczy wtedy tona nawozu kosztowała 500-600 zł, dzisiaj kosztuje ponad 3000, to myślę, że tu każdy sobie odpowie, jakie to jest przełożenie.
Jako rolnicy z AgroUnii, ogólnie jako rolnicy, również też z izb rolniczych i nie tylko, witamy wszystkich Średzian na naszym happeningu. Przyjechaliśmy do Was z Koszut.
Jest nas tutaj ponad 100 traktorów i nie przyjechaliśmy tu pokazać w tych traktorach pieniądze, tylko przyjechaliśmy pokazać, że jest problem w produkcji żywności. I wy o tym, drodzy śledzianie, powinniście wiedzieć. Dlatego przywieźliśmy do was warzywa i owoce. I na tych warzywach, na tych paczkach, które wam będziemy rozdawać, rozdajemy, będziemy wam to rozdawać za darmo. Nie oczekujemy żadnej płacy za to, bo nasza produkcja i tak upada. Jesteśmy bankrutami. Ale chcemy zważyć na jedną ważną sprawę. Ile wy, szanowni śledzianie, płacicie za dane warzywa i owoce w sklepach? A ile tak naprawdę rolnik dostaje? Rolnik, który podejmuje trud tej ciężkiej pracy, wzrostu tych warzyw, który trwa miesiącami, który ponosi koszty produkcji, koszty nawozów, ochrony, podlewania, chodzenia nad tym, wczesnego wstawania, dopilnowania, żeby urosło, żeby pozbierać, żeby spakować i dostarczyć do punktu odbioru. Mamy takie warzywa jak ziemniaki i na tych ziemniakach, szanowni państwo, są cenówki. Na każdej z tych warzyw są cenówki w postaci etykiety. Ile za 1 kilogram otrzymuje rolnik, a za ile wy, konsumenci, płacicie za to w sklepach, w marketach. Powiem wam na przykładzie ziemniaków, jest to 50 groszy za kilogram dostaje rolnik, a wy za to płacicie 3,50 zł za kilogram. Mamy kolejne jabłka. Sadownik otrzymuje za jabłka 50 groszy za kilogram, szanowni państwo. 3,50 zł za kilogram wy płacicie w marketach. To jest skandal. Te jabłka potrzebują pielęgnacji, opieki, dbania o to, żeby urosły, takie, które wy oczekujecie jako konsumenci. I mamy pietruszkę, szanowni państwo, bo ostatnio pietruszka to jest temat kontrowersyjny. Się mówi, że rolnikom to już się w głowie poprzewracało. Tyle za pietruszkę zarabia. Otóż rolnik za pietruszkę otrzymuje, tu jest 60 groszy, no teraz to jest około złotówki. Ale wy w markecie płacicie 8 zł za kilogram za te warzywo. Jest to nie do pomyślenia. I tak jak mówię, przewaga marketu sprzedaży doprowadziła do tego, znaczy ogólnie pandemia się do tego przyczyniła, bo jakby nie było, stragany takie jak ten, na którym tu jesteśmy na targowisku, to wszystko było pozamykane. Hurtownie były pozamykane, lokalne sklepy były pozamykane.
A w marketach handel kwitnął, często nawet 24-godzinny. To doprowadziło do tego, że tu na tej płycie targowiska nie ma straganów, nie ma handel. Ten handel, normalny handel, taki normalny, nasz lokalny, zanika. Zdominowały to markety, które, powtarzam, wykorzystują naszą przewagę, wykorzystują przewagę handlową i za to wszystko odpowiedzialny jest rząd, odpowiedzialne jest państwo, że nie ma nad tym kontroli. Dlatego tu jesteśmy dzisiaj, żeby wam pokazać. Ale szanowni państwo, mamy do was, przyjechaliśmy tutaj z postulatami naszymi. Mamy ich kilka tych postulatów. Pierwszy postulat to stop drożyźnie. Nie zgadzamy się na tak wysokie ceny nawozów, nie zgadzamy się na wysokie ceny środków do produkcji paliwa, gazu. To wszystko powoduje, że rolnicy bankrutują. Bankrutują również przedsiębiorstwa. Nie zgadzamy się na bardzo niskie ceny trzody, bo na dzień dzisiejszy rolnik za trzodę otrzymuje 3,84 zł za kilogram czystego 100% mięsa. To jest skandal, szanowni państwo. To jest to cena sprzed 30 lat. To jest chore, kiedy wzrosły dramatycznie koszty do produkcji. A wy jako konsumenci za te mięso w sklepach, w marketach, często przetworzone, często jest tak, że z jednego kilograma jest wyprodukowane półtora kilograma mięsa, półtora kilograma mięsa, wy płacicie 40-50 zł za kilogram. To jest skandal. Na tym nie zarabia rolnik. Również podobnie jest z mlekiem, szanowni państwo. Za mleko rolnik otrzymuje na tą chwilę 2 zł za litr. Jak 2 zł za litr, to butelka czystej wody mineralnej nalana z jakiegoś źródełka kosztuje więcej niż to mleko, które produkują krowy. Wy wiecie sami, ile płacicie. To mleko kosztuje praktycznie ponad prawie 4 zł za litr, jeżeli chodzi o sklepy. Na to się nie zgadzamy. Te pieniądze nie trafiają do rolników. Te pieniądze zabierają pośrednicy, korporacje i ci właśnie, którzy mają przewagę handlową, których rząd, obecny rząd doprowadził do tego stanu, że my upadamy. Dlatego jesteśmy tu. Jesteśmy tu pod hasłem, bardzo ważnym hasłem. My, rolnicy, nie będziemy umierać w ciszy. Na to nie pozwolimy. Dlatego jesteśmy tutaj i będziemy robić hałas. Żebyście wy widzieli, bo to nie dotyczy nas, to dotyczy was. Bo wam się portfele skończą. Za chwilę wam zabraknie pieniążków na to, żeby godnie żyć. Ci, którzy 7 lat temu nazywali się Zbawicielami polskiej wsi tak naprawdę doprowadzili do jeszcze większego jej upadku i bankructwa. Widzicie, oglądacie w telewizji tak naprawdę jakąś sielankę, propagandę, który obecny rząd głosi, że tak jest dobrze dla rolników, że są dopłaty i tak dalej. Ale gdyby było tak dobrze, to by tych ponad blisko 200 rolników z nami nie było. A Średzian wszystkich zapraszamy do naszych warzyw, będziemy wam rozdawać. Bierzcie, kosztujcie, niech wam służą i życzymy wam wszystkiego dobrego. Przepraszamy też za ten zamęt, który zrobiliśmy, ale to nie jest zamęt. To jest tak naprawdę upadek polskiego rolnictwa. I wiedzcie dobrze, że tak jak na tych banerach jest napisane, tak rzeczywiście jest. AgroUnia, walczymy w imieniu polskich konsumentów. My, rolnicy, chcemy godnie żyć.
No, dziękuję. I tak trzymać, chłopaki! Tak trzymać!